Drodzy Państwo, nazywam się Krzysztof Mikołajczyk, jestem prawnikiem w zespole ochrony danych osobowych, prywatności i technologii informacyjno-komunikacyjnych Kancelarii Wierzbowski Eversheds. Ponieważ jest już dość późno, chciałem naprawdę krótko i możliwie najbardziej treściwie, jak tylko prawnik potrafi, to nie będzie łatwe, proszę uważać, że to jest wyzwanie dla mnie, powiedzieć Wam kilka rzeczy o tym, jakie kwestie prywatnościowe związane z ochroną danych dobrze byłoby, byście wzięli pod uwagę, wchodząc na ten rynek mobilny. Słuchając prelekcji pana Kaniuka, przyznam, że nabrałem tutaj wiele nadziei, to znaczy moje nadzieje i pewnie wasze, tych z was, którzy spróbują swoich sił, związane są z tym, że 2 lata, 10%. Pojawiły się takie kwoty, takie liczby. To dla was wielka szansa. Jeżeli przynajmniej część z tych rzeczy, o których będziemy dzisiaj tutaj, o których spróbuję wam tutaj dzisiaj powiedzieć, uwzględnicie w swoich planach biznesowych, myślę, że może to wam pomóc, może to wzmocnić relacje z użytkownikami, ze świadomymi użytkownikami, którzy coraz częściej będą myśleć o tym, w jaki sposób to, co wy im dajecie, wasz produkt, będzie obchodził się z ich prywatnością, bądź też zbudować lepsze relacje z klientami, dla których będziecie wytwarzać takie produkty. W dużym skrócie, dane osobowe, ale o co chodzi? To mam nadzieję, że krótkie intro, które pozwoli wam zrozumieć wielowymiarowość tego aspektu. To, czym w świetle prawa może być deweloper aplikacji i jakie z tym obowiązki mogą być związane. Privacy by design. Krótki, naprawdę krótki zbiór paru zasad, które, jak ufamy, pozwolą wam uwzględniać te aspekty tak w praktyce, zastosować je po to, by wasz produkt był bardziej przyjazny dla użytkownika, dla ochrony jego prywatności, a w przypadku klientów biznesowych pozwalał przedstawić ten wasz produkt jako bezpieczny dla klientów waszego klienta. Uważam, że to jest również element, który coraz częściej pomaga wam, może wam pomóc zbudować jakąś przewagę konkurencyjną. Dane osobowe. Każdy z nas intuicyjnie wyczuwa, że tam, gdzie pojawia się imię, nazwisko, adres, PESEL, to będą dane osobowe. Niestety sprawa jest trochę bardziej złożona, dzięki czemu ja i moi koledzy z zespołu mamy z czego żyć. Otóż ta definicja brzmi tak, proszę przeczytajcie ją, bo ona otwiera nam całą puszkę Pandory. To wszelkie informacje dotyczące zidentyfikowanej lub możliwej do zidentyfikowania osoby fizycznej.
Urok tej definicji polega na tym, że tak naprawdę wszystko zależy od kontekstu. To, co dla mnie stanowi dane osobowe, dla pani może już tymi danymi nie być i na odwrót. Dlatego zupełnie pozbawione sensu jest toczenie takich sporów, które często kończą się takimi argumentami ad Hitlericum, to są dane osobowe, to nie są dane osobowe. Tak naprawdę to wszystko zależy. Nie da się stworzyć katalogu danych, wszystko może być danymi, a może jednocześnie nic nimi nie być w pewnych okolicznościach. Biorąc pod uwagę to, czy wy już przetwarzacie dane, zawsze możecie kierować się pewnym zdrowym rozsądkiem. Brak możliwości identyfikacji. Przykładowa sytuacja mail kwiatuszek 86. Czy to już dane osobowe? Jeszcze najlepiej na Onecie na przykład. No może tak, może nie. Raczej nie. Dla kolegi, koleżanki kwiatuszka 87 będą to już dane osobowe. Na tym właśnie polega ta magia. Znam tą osobę, wiem, jak się nazywa, znam ją osobiście, znam jej adres mailowy. Dla mnie to już będą dane osobowe. Którejś z was może tej osoby nie znać i pewnie jej nie zna. Dla tej osoby ten adres może nic nie znaczyć. Tutaj trochę klasyki. PESEL, wiadomo, on bezbłędnie zidentyfikuje taką osobę. Rejestrując się w aplikacji, którą zaproponujecie użytkownikom, nieczęsto będzie ten parametr podawany, ta dana, ale może się pojawić. Dane osobowe kontekstowe to właśnie to wszystko, co pojawi się w związku z korzystaniem z jakiejś usługi, z jakiejś aplikacji mobilnej i do czego na pewno będziemy musieli wrócić. No i ta ulubiona kategoria dla prawników, czyli kwestie sporne. Mail, login, adres, e-mail, adres MAC. Tutaj naprawdę wszystko zależy, ale przyjmijcie dla własnego komfortu i bezpieczeństwa, że w zasadzie każdy z tych parametrów, o e-mailu wspominaliśmy, może pozwolić na zidentyfikowanie takiej osoby w pewnych okolicznościach. Pamiętajcie, że zakres danych o użytkowniku aplikacji będzie rozbudowywany w miarę korzystania tego użytkownika z tejże aplikacji. Na ogół klasyczna rejestracja, gdzie podaje się na jakimś tam formularzu pewne dane, będzie pominięta. To jest element, który może biznesowo przeszkadzać, jeżeli wasz pomysł nie wymaga zebrania tych danych. Natomiast będzie zbierana cała masa danych eksploatacyjnych o użytkowniku, włącznie z tymi poniżej. E-mail z oczywistych powodów również może być zbierany. Przyjmijcie, że jeżeli nawet nie macie imienia i nazwiska użytkownika, ale pojawią się w kontekście korzystania z aplikacji te dane poniżej, a najpewniej pojawią się, jeżeli tych danych pojawi się jeszcze więcej, to wy już macie do czynienia z danymi osobowymi, które pozwolą przynajmniej niektórych użytkowników zidentyfikować, a w każdym razie tak będzie twierdził organ ochrony danych w Polsce. Skoro macie dane osobowe, należy się zastanowić, jakie z tym będą związane obowiązki. Krótki wstęp z cyklu Mythbusters, tak? Nie przetwarzamy danych osobowych, jedynie je przechowujemy. Zaraz do tego wrócimy. I nie przetwarzamy danych osobowych, a jedynie dane eksploatacyjne. To bardzo częste podejście, niestety błędne, że oto taki użytkownik, o którym mamy pewne parametry, choć nie znamy jego imienia i nazwiska, o którym wiemy, co on robi, budujemy jakiś jego profil behawioralny, który tak w zasadzie dla nas jest ważniejszy od jego imienia i nazwiska i kilku innych podstawowych danych. W tej sytuacji mamy już dane osobowe i możemy rozpocząć proces ich przetwarzania. A dlaczego samo ich przechowywanie to już przetwarzanie? Ponieważ przyjęto, i to jest rozwiązanie wspólne dla wszystkich państw europejskich, taką oto definicję, że przetwarzanie danych to wszelkie operacje na danych, włącznie z ich przechowywaniem. Jeżeli, mając pewien pomysł na aplikację mobilną, będzie ona te dane przekazywała na wasze serwery, wrzucała gdzieś do chmury, nie wiem, będzie to Azure na przykład, gdzieś to trafi, wy już rozpocznijcie proces przetwarzania. Macie dane osobowe, przetwarzacie je. Sugestia taka, że w zasadzie wszystkie dane, które zostaną zebrane w systemie informatycznym, to takie pojęcie wytrych, które obejmuje zasadniczo wszystkie urządzenia, z których korzystacie na bieżąco, rozpocznijcie proces ich przetwarzania. No i co z tego wynika? Wasza rola może być, możemy tu mówić o takich dwóch scenariuszach. Zadając sobie pytanie, co w związku z tym, mam dane i je przetwarzam, co ja w związku z tym muszę zrobić? Pierwszy scenariusz, niestety jak to zwykle bywa, są dwa, a czasami jest ich nawet trochę więcej.
Stajecie się administratorem danych. Bardzo prosta sytuacja. Wystarczy zbudowanie poprzez waszą aplikację, która nie musi wymagać jakiejkolwiek procedury rejestracyjnej. Zbudujecie taki profil behawioralny tego użytkownika, macie pewne dane identyfikujące jego urządzenie, pośrednio identyfikujące jego. Należy założyć, że budując swoją bazę, budując zbiór takich danych, przynajmniej niektóre osoby będzie można zidentyfikować. Trzeba więc przyjąć, że przetwarzacie dane, przetwarzacie je w zbiorze i stajecie się ich administratorem, jeżeli coś z tymi danymi robicie. Ważny jest cel, budowanie profilu, dzięki któremu możecie badać zachowania użytkowników. Decydujecie o celach, budujecie profil w związku ze swoimi potrzebami, z potrzebą marketingu oraz środkach przetwarzania danych. Wykorzystujecie takie lub inne serwery, takie lub inne urządzenia po to, by te dane przetwarzać. I w tym momencie macie pewien problem, no, macie pewne obowiązki, zostaliście tym administratorem. Do tego scenariusza za chwilę jeszcze wrócimy. Nie w każdej sytuacji, gdy wejdziecie w posiadanie tych danych, będziecie je choćby przechowywać, musicie tym administratorem zostać. Drugi scenariusz. Jesteście jedynie tak zwanym procesorem danych. Jest to trudne do rozróżnienia, mało intuicyjne i w jednej i w drugiej sytuacji możecie mieć dane, możecie być tym podmiotem, który faktycznie je przechowuje. Niemniej, przetwarzając na zlecenie, jesteście w pewnym sensie podwykonawcą administratora danych. W tym scenariuszu najprawdopodobniej znajdzie on zastosowanie, gdy wytwarzacie jakąś aplikację dla swojego klienta biznesowego. Ta aplikacja służy do zbierania rozmaitych danych o klientach tego klienta i jednocześnie proponujecie klientowi dodatkową usługę. Przechowamy te dane, waszego klienta to już nie będzie interesować. W wielu modelach biznesowych to będzie się po prostu zdarzało. Jeżeli to klient o tym tak naprawdę decyduje, co z tymi danymi się dzieje, wydaje wam polecenia w formie chociażby umowy, jaką macie z klientem, to on będzie administratorem danych, wy będziecie odpowiedzialni wyłącznie za ich odpowiednie zabezpieczenie. Różnica może być naprawdę niewielka, ale zasadniczo zmieni się zakres waszej odpowiedzialności względem tego użytkownika końcowego aplikacji.
Tak naprawdę istotne, to dobrze obrazuje, dlaczego tak istotna jest umowa, dlaczego to nie jest tylko jakiś tam element papierkologii, którą należy zostawić na koniec. To umowa ustawi wam w pewnym sensie ten problem i powie wam, kim wy jesteście. Nie mówimy tutaj o umowie jako pewnym dokumencie, ale o tym, co tak naprawdę będziecie chcieli wykonywać dla klienta, czy czego klient od was oczekuje. Pierwszy scenariusz: sami wytwarzacie aplikację, zbieracie dane o klientach, decydujecie, co z tymi danymi robić. Drugi scenariusz: wytwarzacie aplikację, jesteście deweloperem tej aplikacji, wasz klient jest jej administratorem, służy ona realizacji celów waszego klienta. Oczywiście może być dużo sytuacji pośrednich. Te modele mogą być różne. No, tutaj kilka przykładów. Pierwszy to dla wielbicieli wolontariatu. Myślę, że wielu tu takich nie będzie, przynajmniej na tej niwie technologicznej. No ale możemy sobie wyobrazić taką sytuację, w której w zasadzie problemu z ochroną danych i z obowiązkami nie będziecie mieli. Proste aplikacje, które pozwalają użytkownikowi zachować pewną kontrolę nad swoimi danymi. Druga sytuacja, to, o czym mówiliśmy, czyli bardzo częste tak, profilowanie takiej osoby, w którym wy realizujecie swój cel. Trzecia, wszelkiego rodzaju aplikacje oparte o model freemium, w którym zasadniczo wytwarzając taką aplikację, uzyskujecie dochody z reklamy w tej aplikacji. To jest właśnie taka klasyczna sytuacja, gdzie ciężko ocenić. Najprawdopodobniej dostawca komponentu reklamowego będzie administratorem danych. Wy nim nie będziecie, chyba że będziecie mieli do tych danych dostęp i coś z nimi zaczniecie robić. Zaczniecie budować profil, co nie zmienia faktu, że o tym użytkowników należałoby poinformować. Podstawowe obowiązki. Z moich doświadczeń wynika, że tym najtrudniejszym do zrealizowania i jednocześnie najważniejszym jest informacja. Użytkownik powinien wiedzieć, kto tak naprawdę dane o nim zbiera i po co je zbiera. Pobierając aplikacje ze sklepów, to dotyczy przede wszystkim Androida, gdy spojrzycie sobie na te opisy, to one są czasami zatrważające. To jest prosta latarka, która żąda dostępu do danych z mojej książki kontaktowej, danych związanych z SMS-ami, do czytania ich. Dlaczego? Nie wiem. I niestety Google mi tego nie powie, bo wskazuje jedynie na to, jakie dane.
Rzadko też mówi o tym sam dostawca takiej aplikacji. Nie informuje mnie, w jakim celu on je zbiera. To zostawia bardzo duże pole do interpretacji, do domysłów. Mogę mieć swoją tezę, trudno czasami weryfikowalną. Informacja. Podstawowy zakres uprawnień dla aplikacji, które użytkownicy pobierają ze sklepów, nie realizuje tego obowiązku informacyjnego odnośnie celu. Dlatego zawsze sugerujemy, by to doprecyzować. Jeżeli wasza aplikacja chce takie dane pobierać, chce mieć dostęp do pewnych danych użytkownika już zgromadzonych w urządzeniu, to fair byłoby powiedzieć dlaczego, a nie tylko jakie. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście administratorem, każda osoba, której zbierzecie dane, ta cała układanka, dane osobowe, przetwarzanie, wy decydujecie o celach. Taka osoba, wobec której te elementy są spełnione, ma prawo dostępu do treści swoich danych, a więc po to mamy ją poinformować o tym, że wy te dane macie, po to mówicie, w jakim celu je macie, by ona mogła do nich mieć dostęp i sprawdzić, czy naprawdę jest tak, jak wy jej mówicie. Dobrowolność albo obowiązek, tutaj sytuacja jest jasna, to jest po prostu dobrowolność w tym przypadku. No nie ma póki co jeszcze przepisów prawa, które nakazują podanie określonych danych twórcy aplikacji mobilnej i zarządzającemu tą aplikacją. Zasada legalności. Gdy już te dane zebraliśmy, poinformowaliśmy użytkownika o tym, jakie są jego prawa, w jakim celu zebraliśmy te dane, zawsze musimy mieć na względzie podstawę prawną. Nie wszystkie dane można zbierać. Na ogół musimy się wylegitymować czymś. W praktyce najczęściej będzie to zgoda tej osoby. Można oczywiście rozwijać ten wątek, nie jest to wyłączna podstawa, nie zawsze jest zgoda potrzebna. Z cyklu również obalamy mity, starając się o pracę, wysyłając swoją CV-kę, wysyłając list motywacyjny, tak naprawdę zgody nie musicie podawać, nie musicie odhaczać tego checkboxa, nie musicie o niej pisać. To jest coś, czego nie wiem, nie wie być może 90 kilka procent rekrutujących. Wasza zgoda nie jest potrzebna, przepisy prawa pozwalają na to. Ta zgoda jest w zasadzie nieważna, bo jest na was wymuszona. Żeby wysłać to CV, wy ją musicie udzielić. To obrazuje właśnie problem dobrowolności zgody i tego, kiedy ją zastosować, kiedy nie. W przypadku aplikacji mobilnych należy przyjąć, że taki użytkownik powinien się zgodzić. By się zgodzić, musi wiedzieć, na co się zgadza, więc w jakim celu te dane przekazuje.
Adekwatność. Tutaj dotykamy jeszcze innego aspektu całego zagadnienia. Ustaliliśmy już, że możecie wejść w posiadanie danych użytkowników. Zastanowiliśmy się, w jakim charakterze występujecie względem tych danych, czy decydujecie o celach ich przetwarzania, jesteście administratorem i tamte obowiązki was dotyczą, czy też administratorem jest na przykład wasz klient, dla którego wytwarzacie aplikację i dobrze byłoby poinformować go o tym i wziąć to pod uwagę na etapie jej projektowania, że te obowiązki gdzieś muszą być dopełnione, najpewniej w jakiejś formule polityki prywatności, a być może w formie konkretnych informacji, konkretnych okien dialogowych, które pojawią się przy okazji różnych elementów, różnych funkcjonalności usługi, o czym na końcu. Musicie też zastanowić się nad ich adekwatnością. Klasyka latarka, o której już wspominałem. Czy można wskazać jakiś cel, dla których tak prosta aplikacja, która ma wymusić na moim Samsungu uruchomienie lampy LEDowej, chce uzyskać dostęp do danych z moich kontaktów? No, trzeba powiedzieć sobie uczciwie, że no nie, to nie jest adekwatne do tego celu, jakkolwiek by tego nie uzasadniać. Ta aplikacja tego nie potrzebuje. Niemniej próbuje to robić. Dane, nawet jeżeli użytkownik zgodzi się na to, by aplikacja uzyskała do nich dostęp, muszą być proporcjonalne do tego celu. To ważne. To ważne na etapie projektowania różnych jej funkcji. Uwzględnijcie to, by nie zbierało to wszystkiego, co się rusza w telefonie i tylko nie ucieka. Miejcie na uwadze ten aspekt tego celu. Jeżeli zbieracie dane, budujecie jakiś profil, jesteście tym celem związani, chyba że znów zapytacie użytkownika, czy on chciałby, by te dane były przez was przetwarzane w innym celu. Kolejnym takim aspektem tego procesu, gdy już sobie przebrnęliśmy przez tą teorię, to kilka takich dobrych praktyk, które zawsze sugerujemy, by twórca aplikacji wdrożył u siebie, by miał to na względzie, by w praktyce zapewnić możliwość realizacji tych obowiązków. Tak jak mówiliśmy, słabość, zwłaszcza w przypadku Androida, sklepu. Nie ma tam możliwości zmiany komunikatu informacyjnego, który odnosiłby się do poszczególnego uprawnienia nadawanego aplikacji. Zgodnie z prawem należy użytkownika o tym poinformować.
Niezbieranie danych na zapas. Doskonale rozumiemy na tym etapie tworzenia, możecie mieć jeszcze dużo różnych pomysłów, nie chcecie sobie zamykać drogi. Niemniej te dane zebrane na zapas na pewno nie będą adekwatne i na pewno nie będą przetwarzane w jakimkolwiek celu, bo celu jeszcze nie ma. Miejcie na uwadze to, pomimo wszelkich trudności z tym związanych, aktualizacja na przykład, by aplikacja zbierała te dane, których naprawdę potrzebuje do realizacji konkretnych funkcji dla niej przypisanych. Informacja o potrzebie zbierania dodatkowych danych. To konsekwencja tych dwóch pierwszych zaleceń, kiedy korzystając z jakiejś aplikacji, użytkownik nagle staje przed dylematem, ona chce więcej danych, potrzebuje ich, poinformujmy go o tym. Z punktu widzenia takiego user experience to może być trochę uciążliwe, dlatego ten komunikat niech będzie najkrótszy, jaki może być, niech będzie najbardziej zrozumiały, jaki może być. Mówiąc wprost, niech tam nie będzie dużo żargonu prawniczego, czegoś, co jest niestrawne, niech to będzie krótkie i konkretne. The default rules. To chyba jedna z najistotniejszych przesłań, jakie chciałbym wam przekazać. Wszystko, co domyślnie ustawione, odhaczone, najprawdopodobniej dla wielu użytkowników już tak pozostanie. Możecie to wykorzystać w dowolnym celu, ale jeżeli chcielibyście się kierować tymi dobrymi praktykami w zakresie ochrony prywatności, starajcie się wymuszać wręcz na użytkowniku dokonanie świadomego wyboru. Jeżeli chce zwiększyć zakres danych, niech on to zrobi poprzez jakąś formę interakcji. Niech to nie będzie domyślnie odhaczony tickbox, niech to nie będą domyślne ustawienia, do których wielu z nich po prostu nie zajrzy. Po resztę dobrych praktyk na pewno jesteście Państwo w stanie je odszukać w sieci, jest ich sporo. Dziękuję bardzo za uwagę.